Szanowni Państwo, w Wigilię rocznicy zamachu na Gabriela Narutowicza jestem w Zachęcie. To właśnie tutaj, w tej galerii sztuki, sto lat temu, szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, wybitny polski historyk sztuki, wybitny polski artysta, wybitny polski e, wykładowca akademicki, profesor z Akademii Sztuk Pięknych, e, polski, gorący polski patriota, uczestnik walk e, o niepodległość Polski tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, e, prekursor taternictwa, e, prekursor polskich sztuk walki, człowiek, który twierdził, że nie ma zdrowego ducha bez zdrowego ciała, Eligiusz Niewiadomski, e, autor wspaniałej pracy o historii sztuki, e, dokonał e, niezwykłego wprost happeningu artystycznego, zabijając prezydenta Gabriela Narutowicza, wybranego głosami socjalistów i mniejszości narodowych. Nie wiemy, nie dowiemy się, czy, czy był to jego akt świadomy, czy była może to prowokacja ze strony sanacyjnej, bo Józefowi Piłsudskiemu bardzo zależało na tym, żeby o, skompromitować środowiska narodowe i przypisać im ten, to zabójstwo polityczne. Skutek zabójstwa Gabriela, z prezydenta Narutowicza był taki, że Józef Piłsudski na kilka lat wycofał się z życia politycznego i dzięki temu Polska zyskała kilka lat parlamentaryzmu i demokracji. Niewątpliwie zabójstwo prezydenta Narutowicza opóźniło proces przewrotu majowego, czyli likwidacji w Polsce demokracji i parlamentaryzmu. Oczywiście terroryzm indywidualny, zabójstwa polityczne są czymś godnym pogardy, czymś godnym krytyki. W żadnym wypadku nie powinniśmy do takiego arsenału sięgać. Natomiast trzeba oddać, oddać historii to, że zabójca prezydenta Narutowicza, Eligiusz Niewiadomski, był gorącym polskim patriotem, człowiekiem wielkiej kultury, wielką polska, postacią polskiej, polskiej, polskiej sztuki. I o tym też powinniśmy pamiętać. Historia nie jest czarno-biała, historia jest wielowymiarowa. Miejmy nadzieję, że nikt więcej w Polsce nie będzie stał, stał przed takim wyzwaniem jak Gabriel Narutowicz i taki czyn się nie, nigdy nie powtórzy. Niemniej pamiętajmy o Gabrielu Narutowiczu i pamiętajmy o Eligiuszu Niewiadomskim.